Wjeżdżamy Zetorem. Aż jestem ciekawy, co tam w skrzyni jest, bo jak jedzie do przodu, to dzwoni wszystko, aby się tylko zmieścił. A? Akurat. Bierzemy się. Crystal 160, będziemy patrzeć. Do dołu! Wypuszczamy paliwo.
Co robisz?
Kurwa, nic teraz nie będzie.
Zapierdalaj nic nie.
Kurwa. Wrzuciliśmy zbiornik. Mamy już go porozkręconego. Będziemy wyjeżdżać wózeczkiem. Pierwszy most, później skrzynia.
Ciągnie.
Czekaj.
No powoli. Tylko prosto jedź.
Tak?
No jedź prosto. Ej, ej. Łożyska się sypią.
Dobra, wypadło.
Jedź, chłopie. I teraz tylko... Hop! Czekaj.
Oj, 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 oj.
Wszystko poszło.
Oj, oj, oj.
Tu człowiek jechał 15 km bez oleju.
Mamy już go rozjechanego. No, trochę się narobiło. Ten wałek do wymiany. Tam łożyska. Tryb od przystawki napędu i ten wyżej. W skrzyni wszystkie tryby. Wszystkie tarczki spalone. Nie było łożysk. Ani z jednej strony nie ma łożyska, ani z drugiej.
Zobaczymy, bo tu jest i obudowa wytarta. Jutro porozbieramy dokładnie i zobaczymy. Ale myślę, że koszt będzie bardzo duży. Na pewno tam w pół skrzyni tej pośredniej też łożysko na dole, bo wszystko jest czarne. No i dobra. Na pewno cały układ do wypłukania, bo kulki były aż w smoku do pompy. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale myślę, że koszta będą duże. Dobra. To tyle na dzisiaj. Do jutra.